Hejka, ja jestem Julka i witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj się trochę porozciągamy, pokażę Wam ćwiczenia, które moim zdaniem są warte uwagi. Zaczniemy od krótkiej rozgrzewki, potem przejdziemy do sekcji ćwiczeń. Zaczynamy. O, dobra. Zaczniemy od ćwiczeń bardziej skocznych, żeby pobudzić i zmotywować nasze ciało do działania, więc zrobimy pajacyki, skip A i skip C. Dobrze, teraz przejdziemy już do ćwiczeń stricte rozciągających, takich stretchingowych. Zaczniemy od otwarcia bioder. Zrobimy sobie 5 okrążeń. I w drugą stronę. Prawie mnie zaraz strzela. I druga noga. Druga strona. Dobra, przechodzimy do wykroku. Możemy się delikatnie pobujać. Nie. Liliusz! Jezus. Kuźwa, akurat teraz. Do widzenia. I teraz robimy skłon, także kładziemy dłonie na ziemi i próbujemy wyprostować kolana. Przechodzimy na prawą nogę. Środek i lewa. Wracamy na środek i będziemy robić takie wahadełko. Dobra, moi drodzy, przechodzimy teraz do siadu. Zrobimy sobie skłony w siadzie. Łączymy nogi i będziemy się pochylać. Robimy flex w stopach i przyciągamy. Teraz możemy skupić się na samych stopach, czyli zrobić takie krążenia. Przechodzimy teraz do motylka. Delikatnie sobie rozciągnijmy i przyciągnijmy kolana do ziemi. Pamiętajcie, róbcie wszystko na własnych zakresach i delikatnie. Teraz pochylimy się trochę do przodu i przytrzymamy 10 sekund.
Przejdziemy teraz do skłonów w rozkroku. Przejdziemy sobie do prawej, lewej i do środka. Później zrobimy jeszcze na fleksie, żeby rozciągnąć tutaj ten bok. Dobra, działamy. Na prawą nogę. Pamiętajcie, żeby kolano było mocno napięte i wyprostowane. Lewa noga. I próbujemy położyć się do środka. Teraz rozciągamy boki, robimy fleksy w stopach i do prawej nogi. Staramy się nie oderwać tutaj lewej nogi. I druga strona. Zróbmy ponownie skłon ze złączonymi nogami i przyciągnijmy do klatki prawą nogę. Tutaj trzymamy prosto plecy i mocno przyciągamy. Zmieniamy nogę i robimy to samo. Mocno się wyciągamy do góry, prostujemy plecy i przyciągamy nogę. Zrobimy sobie teraz ćwiczenie, żeby rozciągnąć tył ud. Także połóżmy się na plecach. Ugnijmy prawą nogę i przyciągnijmy lewą. Tą nogę możecie sobie bardziej ugiąć albo wyprostować. I druga strona. Przejdziemy teraz do kilku ćwiczeń rozciągających podbicie. Więc w sumie zaczniemy sobie od tego ćwiczenia. Starajcie się mocno wyciągnąć podbicie do przodu. I robimy drugą nogę. I uważajcie, żeby pięta tutaj nie szła do boku, tylko żeby to wszystko było w jednej prostej linii. Delikatnie dajecie ciężar do przodu. I robimy teraz tak z dwiema złączonymi nogami. I przytrzymajmy tak z 10 sekund. Teraz przenosimy ciężar na dłonie i próbujemy mocno wypchnąć pupę do góry.
I powtórzmy to jeszcze dwa razy. Pamiętajcie, że to są ćwiczenia, które dla mnie są ok, Wy sobie możecie je zmieniać albo modyfikować. To jest też pierwszy film, który rozpoczyna serię rozciągającą. W kolejnym filmie będą już ćwiczenia stricte na szpagat. Dajcie znać, czy taka seria Wam się podoba. Zostawcie subskrypcję. Ja Wam życzę miłego dnia i pa pa!